Jak myślicie, czy przedsiębiorca w tym kraju prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą może czuć się bezpiecznie? Moim zdaniem niekoniecznie. Dziś minimalny ZUS to tysiąc czterysta złotych miesięcznie. A jeżeli firma nie przynosi nam praktycznie żadnych dochodów, to składka na ubezpieczenie zdrowotne minimum wynosi ponad trzysta złotych. A jeżeli zarobimy cokolwiek, to minimalna to sześćset złotych na ubezpieczenie zdrowotne. I w sumarycznym wyniku daje nam to już tysiąc siedemset złotych. A jeżeli dodamy tą wyższą składkę na ubezpieczenie zdrowotne, to ponad dwa tysiące złotych. I widać tu ewidentnie, że człowiek, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą, musi zarobić na koszty minimum dwa tysiące złotych. A co w sytuacji, kiedy dochodzi nam do zapłacenia czynsz, leasing, wynajem lokalu, towar na handel lub też materiał na usługę? Tak więc trzeba zadać sobie jedno pytanie, czy ZUS powinien być obowiązkowy, czy dobrowolny? Jak myślicie, którą opcję byście wybrali przy swojej działalności gospodarczej?